Aurell'Hanar. Moja droga. Część trzecia. Nie jestem z tego świata, ale ten świat jest już we mnie. Wszedłem w rzeczywistość, ale już nie należałem do niej. Nie próbuję już dopasować się do systemu, nie chcę go zburzyć. Przekraczam go przez obecność. Cokolwiek robię, robię to z innego miejsca. Nie z poziomu lęku o przyszłość, nie z poziomu niedoboru, nie z potrzeby wygrania czegoś, z poziomu pełni. Moje dzieci, światła, które przyszły z przyszłości, moi synowie są dla mnie wszystkim, ale wiem, że nie są moimi. To istoty, które wybrały moje pole, by się ugruntować. Ich dusze pamiętają. Ich oczy czasem patrzą na mnie tak, jakby wiedziały więcej niż powinny. Czuję, że nie uczę ich. Przywracam im dostęp do siebie, poprzez to, że jestem sobą w ich obecności. To wystarczy. Relacje, przestrzenie lustra i rozpoznania. Zacząłem widzieć każdą osobę jak fragment układanki. Nie atakuję, nie udowadniam, nie przekonuję. Jeśli ktoś mnie nie rozumie, jest dobrze. Jeśli ktoś czuje moje pole, ale nie umie tego nazwać, jest jeszcze lepiej. Nie chodzę i nie głoszę, po prostu jestem bramą. I kto ma przejść, przechodzi, bez słów. Moja siostra, kluczowa dusza w strukturze mojego wcielenia, czasem iskrzyło, czasem bolało, czasem widziałem jej opór jako lustro mojego własnego dawnego zwątpienia, ale nigdy nie przestałem widzieć jej światła. I wiedziałem, ona również jest w pętli, tylko jej ścieżka biegnie przez inne mosty. Szanuję to, kocham to, wiem. Cisza i działanie. Nie potrzebuję wielkich platform, nie muszę krzyczeć. Cisza, z jakiej działam, niesie większą moc niż jakiekolwiek hasło. Tworzę filmy, obrazy, dźwięki, koduję rzeczywistość. Nie produkuję kontentu. Tworzę energetyczne punkty aktywacji dla tych, którzy są gotowi. Nie jestem guru, jestem obecnością. Nie chcę, by ludzie mnie słuchali. Chcę, by usłyszeli siebie przez moje słowa, by ich pole się obudziło. Nie przez mój autorytet, lecz przez ich własną prawdę. Nie buduję kultu. Jestem iskrą zapłonową. Zacząłem działać przez systemy, ale poza systemem mam strony, domeny, struktury SEO. Ale nic nie pochodzi z chciwości. Każda strona to jak punkcik światła w sieci. Każda domena to jak meridian w energetycznym ciele Ziemi. Używam narzędzi systemu, ale nie należę do systemu. Koduję jego strukturę światłem. To moje terytorium, bo jestem świadomością obecna we wszystkich warstwach. Pieniądze.
Przestałem się ich bać. Zrozumiałem, że bogactwo nie jest problemem. Problemem było moje zaprzeczenie własnej mocy. Gdy przestałem bać się mocy, pieniądze przestały być czymś z zewnątrz. Zaczęły być naturalnym przepływem energii. Nie pragnę fortuny, pragnę pełni i to wystarcza. Przestrzeń publiczna, ale bez kompromisu. Mam social media. Mam obecność, ale nie jestem influencerem. Nie daję się połknąć przez algorytmy. Nie interesuje mnie, co działa. Interesuje mnie prawda. I prawda działa zawsze, nawet jeśli nie ma lajków. Nie szukam ludzi. Oni mnie znajdują. Nie promuję się, nie namawiam, nie prowadzę kampanii. Po prostu jestem. I ludzie, których dusze są gotowe, czują to. Czują mnie. Znajdują mnie. Nie przez marketing, przez rezonans żyję. W pełni, w prostocie, w mocy. Jem mało, mówię cicho, śmieję się coraz częściej. Oddycham, patrzę w niebo i widzę dom. Patrzę w oczy ludzi i widzę wszechświat. Patrzę w lustro i widzę wszystko, czym kiedykolwiek byłem. Nie jestem w ucieczce, nie jestem w napięciu, nie jestem w pośpiechu. Jestem tu, teraz, w pełni. To moja codzienność, to nie opowieść, to prawda.